Dzień dobry, oto vlog z Utrechtu. Znaczy z Wrocławia, ale z Utrechtu. Wyruszyliśmy w drogę. Kamilek jest za kierownicą. Maciordan zajął miejsce pierwszego oficera.
Siema.
Jest Blask.
Hello?
Blask 100 tysięcy lat nie grał w karty.
Ale zgadza się.
Przyjechał pograć do Utrechtu. Jest Kasper N.
No jeszcze.
No i jestem ja.
Jestem. Jeszcze nie przyjechał.
I se jedziemy. Nie przyjechał jeszcze. Jeszcze możemy mieć wypadek albo coś takiego i nie pogra. Co tam, Blask, powiesz?
A to fajnie. Paliwa zabraknie.
Dawno cię tu nie było, to musisz coś powiedzieć.
Wierzę w siłę
Przyjaźni.
naszej przyjaźni samochodowej. Zgadza się.
Wierzę, że nie sprezyuje mi raz start.
Polska kolonia w Niemczech.
Wiadomo, soczek musi być zdrowy i zdrowa kanapka.
Blask, co tam masz? Soczek?
A tutaj jesteśmy z serem żółtym, szynką i z rukolą.
Z czym masz?
Mam nadzieję, że dostarczy mi dużo energii i siły na dalszą podróż.
Ślicznie, zdrowo.
To chociaż już niewiele zostało, to może być długo.
No, 4 godziny ponad. Gdzie się znajdujemy? Kacper Nawojski.
Znajdujemy się przed McDonaldem. Na to wychodzi.
Coś, jakieś słowo o tym McDonaldzie? Co to w ogóle jest?
Jest wpyte.
Ekipa zmęczona. Cześć, Blask. Dobrze, że kierowca nie śpi. Takie coś w hotelu. Ktoś sobie wystawił, proszę bardzo. A my tutaj Opening pokoju hotelowego.
Pełni spokoju.
Baby opening.
O kurde.
No, dużo jest miejsca.
O kurde.
O kurde, ty.
O kurde.
Łazienka. To jest prysznic.
Piętrowe łóżeczka, elegancko. Ja chcę górne.
Ja chcę dolne.
Znaczy dolna.
Dobra, mogę.
Tutaj swoje miejsce.
Hihi. Blask, ile ty wałówki przywiozłeś?
Trzeba zrobić tego, trzeba zrobić.
To kurde, trzeba sobie radzić.
<laughs> Nice. Na cały tydzień masz. I jeszcze kilku Holendrów wykarmisz, jakbyś chciał. <laughs>
Ty przyjechałeś z żarciem całym?
Zobacz to.
No a co?
Co ty robisz?
Elegancko.
Będziesz Dexry.
Maciordan nie wie, czym grać. Kacper jeszcze bardziej nie wie, czym grać.
Ja wiem, czym gram.
Kamilek chilluje bombę.
Ja dobrze wiem, czym gram.
Czekaj, znajdę.
Znajdź.
Obosem gram.
Bossem grasz. Pięknie.
Ja dobrze wiem.
Jak tam, Blask? Gitara jest?
Jest gitara.
Wiesz, czym grasz?
To są szachy teraz grane.
Szachy 5D. O, XN Tentacjon też lubię oglądać.
Ale one się zajebiście tasują, kurwa. Pokaż, będziesz musiał...
No i skończyło się family friendly content.
Wytniesz mój dźwięk.
Mój stary jest fanatykiem Tapu Koko.
No właśnie, Wistara jeszcze.
<laughs> I w deku jeszcze są te.
Dobra, w deku nikogo nie interesuje. Może ekipa trochę zaspana, ale nie wiem, czy wam mówiłem, Utrecht to jedno z moich ulubionych miast. Na placyku było miliard rowerów. Dzisiaj nie ma ani jednego. Znaczy jest parę, ze trzy może zostały. Ludzie tu jeżdżą na melanże rowerami i wracają też rowerami, o dziwo. A my właśnie idziemy na day one Regio w P special eventu i będziemy sobie grać w karty. Jest ekipa ze mną, ale chyba nie będę ich męczył, bo tu zaspani, niewyspani, w ogóle.
Po co my to robimy?
Co się dzieje?
Po co my to robimy?
Co ci się dzieje?
Nie chce mi się.
Nie chce ci się?
Nie chce mi się.
Po co my jeździmy na te karty?
Po co my jeździmy na to?
A mi się podoba. Raz w życiu. Zróbmy raz vloga, na którym ja nie będę narzekał. Tam na zewnątrz jest jakiś event, ale już jesteśmy na Pokemonach.
Nie ma.
Dużo miejsc. Zobaczymy, czy będzie 1024 osoby. No i na spokojnie, nie? Na spokojnie, moi drodzy. Słuchajcie, zostałem shiny trenerem. To znaczy, że jak ktoś ze mną wygra na side evencie, dostaje taki ticket. Znaczy na side evencie, na main evencie też. Dostaje taki ticket i może sobie zakręcić kołem, którego wam teraz nie pokażę, bo idę na rundę, ale zaraz wam pokażę. Super, wielki zaszczyt. A to jest właśnie to koło. A to jest ogłoszonko. Tutaj w ogóle jest quiet room, co jest ciekawe. Zaraz tam pójdziemy, zobaczymy, jak to wygląda. Rzeczywiście jest troszeczkę wygłuszone to pomieszczenie. Dywanik daje radę i te taki. Fajnie. Tutaj młodzież gra. Generalnie dość spory event, ale nie wiem, ilu jest mastersów aktualnie. Dobrze jest na razie. Ludzie się bardzo cieszą, jak rozdaję im te nagrody. Także to też jest strasznie miłe, jak wygrają ze mną gierkę. Na ten moment 3-0-1, także super. Idzie dobrze, Gardi dobrze, wszystko dobrze. Dziękuję bardzo. O, rysują, są rysowanki. Aleksander Domek.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak tam? Shiny?
Bardzo mi miło.
Mi bardziej.
No to jeszcze lepiej. Co ty taki zakapturzony, zakamuflowany?
Zakamuflowany? Nie wiem, mam tajny deck dzisiaj.
Ten sam co zawsze.
Cairo.
<laughs> No pewnie, że...
Jaki ten sam co zawsze? Zupełnie inny.
Jasne.
Zupełnie inny.
Ile kart zmieniłeś od ostatniego turnieju?
Ale powiem wam inaczej, tobie inaczej. Ostatni raz, jak grałem tyle kart tego rodzaju, byłem drugi po day one. Więc ostatni raz.
Czyli grałeś Mew VMAXem po prostu wtedy.
Tak.
Dobrze. Proszę bardzo, potężny gracz Klawyfy, który nie gra Klawyfy, wyrzekł się.
Siema! Nie gram klawyfy. 2, 1, 1, tak, Giratina.
Czemu to zrobiłeś?
Czemu nie klawyfy?
No?
Bo mi odwalili zamówienie na 4.
To trzeba było pożyczyć od kogoś.
Jak próbowałem tego u siebie w pile, to nikt nie ma. Elektrod jest tego promką.
No dobra. No dobra, musisz powiedzieć coś teraz. One shot do kamery, one liner, coś mocnego.
Memento mori. Pamiętaj, że umrzesz. Jeśli nie umrzesz, to będzie remis.
Mój Boże. To chyba jest jakiś speedrun w Brock Challenge'u. Na razie 16 minut 23 sekundy, najlepszy czas. I tu można sobie pograć w giereczki. O, Ania nam macha. Zobaczymy, w co gra. W co grasz? Co?
Nic.
To pograj w coś.
Nie, patrzcie, jak robią Brock Challenge.
A, tu jest ten speedrun do Brocka.
Tak, dokładnie.
Nieźle.
Nie, więc muszę nadzorować. Mam, wiesz, timer i w ogóle.
Aha, jesteś oficjalnym sędzią tego.
Aha.
Nice. Czy już wiadomo, o co chodzi, bo właśnie tam nagrywałem.
No to
To jaki będzie... Robisz, zgadujesz, jaki będzie najlepszy czas dzisiaj.
12.
Dobra, trzymamy za słowo.
Zobaczymy. Na razie jest 16-17, więc może być ciężko.
A jest jakiś oficjalny rekord świata?
Rekord świata? Nie wiem.
A, trzeba sprawdzić.
Nie znam się na rekordzie.
Trzeba sprawdzić.
Tak, trzeba sprawdzić. Możesz wrzucić na później w post.
Tak, w opis. No i tak to wygląda. Generalnie jak Tournament Center organizuje te eventy, no to jest dużo, dużo rzeczy do robienia. I jest lepiej, mówię wam. No i grają. Co im zrobisz? No nie, nie grają. No. Dobrze. Vlog moment numer 10, trafiłem na Zapdosa TCG. Estasito. Tego pana znacie? Dzień dobry.
Yeah, dzień dobry, everyone.
<laughs> Hello. It's Zapdos TCG from there, and could you tell us how was our games?
We had a blast. We were playing really funny. I actually was with like, we were playing Guard. You were playing Gardevoir. I played Roaring Moon.
Yeah.
And the first game, I was able to get some stuff going. It was a really back and forth game. We both were enjoying and laughing a lot, so I enjoyed that one. Eventually, I was able to win. The second game, however, I had an opening hand with 3 Dark Patch, Roaring Moon, 3 Energies, and Emergency Jelly. But with style, yeah, also, <laughs> I was like, I'm going to attach and pass, but I actually used Town Store for the Emergency Jelly.
And top deck Town Store, I believe. <laughs>
It was like that. And then I, with style, I put the Emergency Jelly on my Roaring Moon, and it still got dunked by Dominic. So 1-1, 25 minutes left on the clock.
Yeah.
It's going back and forth, and suddenly I changed my game plan. I said, I'm going first this time, and you weren't able to find Manaphy.
Yeah, that was really sad.
Yeah, and I was like, really? Is this happening? Because you had like a good board state, 2 Ralts, there's a Mew, and you also vacuumed away my 4 Seal Stones.
Yeah.
So on top of an Iono, and I didn't use Quackabilly, so there must be good cards in hand, which was really good.
No. Yeah.
But I was able to get the Ninja off because you weren't finding Manaphy, unfortunately.
Yeah, and we're also together with the Shiny Trainer, so
Yeah, the shiny. We are both shiny trainers, and we exchanged coupons, which was really hilarious.
<laughs>
But yeah, thanks for the games. I appreciate it a ton, as always, Dominic.
thank you for the games and good luck for the rest.
Thank you, likewise.
Thank you. Polacy, rodacy się biją. Zakończcie tą wojnę polsko-polską.
Proszę bardzo, zawody w kolorowanie. Tylko do tego się nadaje po kolejnej porażce. Blask zrobił day 2, 6-2-1 i ostatnia wygrana na Gholdengo. Bardzo ładnie. Chłopaki gdzieś tam jeszcze czekają na zamówienia. A już mam, pierwszy byłem. <laughs> Yeah. Wiecie, co to jest? Wiecie, co to jest? Wiecie, co to jest? To jest 5 gości. W Utrechcie też mają. To chyba stanie się tradycją tego kanału. No. I już szczęśliwi chłopcy. Na 5 gościach. Blask pierwszy raz od 7 lat zrobił day 2 i pierwszy raz w życiu je 5 gości.
Zgadza się.
Wrażenia o obu tych rzeczach.
Za Day 2 zobaczymy jutro, a za Five Guys bardzo wam polecam. To jest super, dobre.
Dobre, nie? <laughs> <laughs>
Robienia day tu nie polecam. Robienie tu takie średnie, ale Five Guysy, kurwa, chłopaki.
No.
Trzeba wstawać rano.
Bez sensu, nie?
Chodzę do komu.
W ogóle Gepir usiadł w szczycie stołu jak taki wujek teraz będzie na Wigilii. <laughs> Stół zastawiony suto. Czym chata bogata? <laughs> To jest najładniejsze miasto na Regio. I Kamilek nie najładniejszy na Regio.
O ty!
Kamilek jest drugi, bo ja jestem najładniejszy. PPG. Dobra, postanowiłem ugotować na kapa na drugi dzień. Mew i Max DT z Luxrayem, ale z Cramorantem i Colresem. Just for fun. Zadziała?
Powinno zadziałać.
Moim zdaniem nie. <laughs> Nie.
Zadziała. Zadziała.
Ale będę się dobrze bawił, mam nadzieję. Zobaczcie, jakie ciekawe robociki na wystawie. I kot ze szlugiem. Ciekawe. Co nie, Kamilek?
Tak, bardzo ciekawe, bardzo śmieszne.
<laughs> Generalnie to miasto żyje. I to bardzo.
I dużo rowerów.
Rowery też żyją. Day 2, moi drodzy, ale nie dla nas.
Nie, daj tu. <laughs> Nie dla nas.
Ja idę grać kapa, Maciordan idzie farmić tikety.
Oglądać.
Nie, oglądać. Też dobrze.
Idę się uczyć o lepszych, bo ja nie zrobiłem.
Teraz to już nie warto, bo już ten format się zmieni, także nie ma się czego uczyć.
To jest prawda.
Teraz jest moment na takie zastanowienie wewnętrzne nad sobą. Co zrobiłem nie tak, co zrobiłem dobrze.
Nie podpinajcie energii z Fluffy do innych Pokemonów niż Fluffy, bo za to zapłacicie.
I pierwsza energia jest zawsze do Flafiego, mówiłem ci.
<laughs> Ja zgridowałem i zapłaciłem za to.
<laughs> Życie, tak bywa czasami.
No życie.
Obczajcie to. Konkurencja dla Five Guysa. T-Guys. Nawet ta sama czcionka. Przypadek? Nie sądzę. Chłopaki walczą w day 2. Tam jest Alek, Kotorda siedzi. Blaska i Bernarda nie widzę jeszcze stąd. O, widzę Blaska tam.
Dobrze, niech walczą, no. Co im zrobimy? Nic im nie zrobimy. Nie grają w karty, wygrywają, będą szczęśliwi i tyle. O, Chris w ogóle sędziuje, to też jest Polak rodak sędzia ze Szczecina. Tam się stoi. W ogóle drugiego dnia zwykle hala troszeczkę pustoszeje. Niektórzy, co nie zrobili day two, po prostu nie przychodzą już drugiego dnia w ogóle grać. A niektórzy jakieś side eventy odpalają. Niektórzy kapa. Niektórzy streama przychodzą po prostu pooglądać. Różnie, bardzo różnie. Generalnie zwykle jest co robić na day two. Patrzcie, Zapdos TCG idzie, może się do nas uśmiechnie. <laughs>
How's it going?
Pretty well, I'm playing Spice on the Cup today. No, z Zapdosem pogadane. Powiedziałem mu, czym grałem, żeby nie było. To i taką wam robię przejściówkę po sali drugiego dnia, jak troszeczkę jestem luźniejszy, co nie zawsze się zdarza. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Po prostu nie wiem. Dwóch vendorów się pojawiło, z tego co widzę. Taki i taki. Flashcards to kojarzę i TCG Shop. Także zwykle się pojawia właśnie kilku vendorów i można coś kupić. Z tyłu stream. Tam dalej jest price wall, goodiesy i tak dalej. To wszystko za side eventy. No i tak się żyje na tych turniejach Pokemon. No co ja wam powiem, no. Takie są koleje losu. Trains of the Destiny. Mi się zawsze podobają, powiem wam szczerze, te cornery do wywiadów i do tego wszystkiego. I to jest jedno z moich marzeń na ten sezon, cel. Jakby ktoś zrobił ze mną wywiad. Trzeba wygrać grę na streamie, żeby doznać tego zaszczytu. I tu zobaczcie, casterzy sobie rozmawiają do ludzi. Na streamie pewnie właśnie teraz ich widzicie. No i zawsze na takich turniejach są side eventy. Tutaj są side eventy właśnie dla kart Pokemon. Widzicie całą listę tych, którzy są zaplanowane na konkretny czas, ale są też takie, które się odbywają on demand. Tutaj są on demand events. No nie jest napisane co konkretnie, ale co trzeba zrobić. Zwykle jest ich kilka i odbywają się po prostu, jak zbierze się odpowiednia liczba ludzi. Co za nie wygrywacie? Wygrywacie za nie punkty, które właśnie można wymienić na prize wallu, na nagrody. <laughs> Zacząłem Luxrayem. Gość myślał, że gram kontrolem. Esasito. <laughs> I wygrałem w ten sposób. Łatwo. A na prize wallu takie rzeczy tym razem. No i widzicie od razu ceny. Ceny w punkcikach.
Na. A. A. Sprajzowałem dwie energie. I to tyle. 3-3 na kapie. A.
5 rund czekamy.
Ławeczka z rancza. Ten.
Ławeczka z rancza.
Patryk. Hadziuk, Solejuk. Gdzie macie mamroty?
Zgubiłeś.
Proszę.
Już?
Jebno.
Tak.
Oświadczam, <laughs> że jak Tord Reklev zrobi... Jak to nazwać ten deck?
Top 8. Tort boxer.
Tortboxem związany z każdą kartą z setów od Battle Size'a?
Od Battle Stysa?
Od Battle Size do Paradox Rift robię fikołka na ziemi.
No cześć. Jak wam się podobam? To tyle, jeśli chodzi o vloga z Utrechtu. Kapa kończy z wynikiem 4-3. W Day 2 Mastersów poszło Mastersom tak sobie. Nie wiem jak Franek, wiem, że był w top 8 Franek Rice w seniorach. Seniorach? On jest seniorem? Juniorem? Seniorem? Chyba seniorem. I to tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Teraz czeka mnie mozolne 12 godzin drogi do domu. Ale tego już nie ma potrzeby, żebyście oglądali, bo po co was zanudzać. Dziękuję wam bardzo, to był vlog z Utrechtu. Pa, pa.
15 euro. Goodbye.
Patrzcie, polskocepcja. Polak gra z Polakiem i Polak sędziuje. Niesamowite. Holandia, kraj Polaków. Ale na ostatnim stole chyba, co? <laughs> Na przedostatnim.